Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o paskach na aparat. E, paski to jest cały temat. Czasami e, je używamy wbrew pozorom. Ja teraz się szykuję do wakacji i wiem, że na wakacjach pasek pewnie mi się przyda. Ważne jest, jaki to jest pasek, ważne jest, czy jest ładny, czy praktyczny, czy dobrze wygląda z kamerą, wbrew pozorom. Nawet dla pragmatyków ten pasek może stanowić pewną, e, pewien element indywidualizacji sprzętu i z tego korzystajmy. Dzisiaj pokażę Wam, e, bo mówię, będę trochę przeglądał się, przyglądał się paskom, bo szukam e, właściwego paska dla swojego systemu. Chociaż na co dzień pasków nie używam. To jest ważna rzecz. Nie używam. Bardzo rzadko nadgarstkowe, z lekkimi aparatami takimi jak Sony czy Leica, tak. E, używam wtedy pasków nadgarstkowych. Natomiast z ciężkim sprzętem średnioformatowym nie. E, umieszczam raczej na statywie, a jak trzymam w ręku, to i tak niedługo. Natomiast zbliżają się wakacje i prawdopodobnie będę musiał trochę z takim sprzętem pochodzić. Chowanie ciągle, wyciąganie z torby chyba nie do końca zawsze ma sens, w związku z tym poszukuję paska. Do firmy Gitzo jestem przyzwyczajony, że jest świetna. Bardzo wysoka jakość produktów, najwyższa jakość można powiedzieć. Pokażę Wam, zaczniemy od czegoś najmniejszego. Pasek nadgarstkowy. Oczywiście w woreczku, takim jak to zawsze produkty tej firmy. O, tutaj informacja o tym, że jest on wykonany z prawdziwej skóry. Ale słuchajcie, wiecie co jest ciekawe? Że tej skóry tu jakby nie znajdziecie. To znaczy na pierwszy rzut oka będzie się Wam wydawało, że to nie skóra, bo to jest ten sam materiał, który jest używany na plecakach tej samej firmy. Słuchajcie, ten pasek jest tutaj z klamerką, no i tu macie część przypinaną do, do aparatu. Standardowy układ. Nie wystarczy ścisnąć tych dwóch, tych dwóch klamereczek z boku, tylko jeszcze trzeba nacisnąć trzecią, żeby wypiąć. To fajny system zabezpieczający przed wypadnięciem aparatu. Bardzo ładna klamereczka, czarna, chromowana, nie taka zwykła, standardowa, kupiona niemalże w pasmanterii, tylko coś dedykowanego, zrobionego specjalnie na potrzeby produktów. Zresztą ten kolor, chromowana czerń, taka opalizująca, znajduje się we wszystkich produktach Gitzo, właśnie w plecakach, gdzieś tam na zamkach, w wykończeniach. Jest to elegancka sprawa. Pasek jest skórzany, to jest naturalna skóra. Ona jest wytłaczana takim wzorem, który przypomina karbon. Pasek jest na pierwszy rzut oka bardzo sztywny, ale pamiętajcie, tu macie ładne logo w postaci takiej plakieteczki. Natomiast pamiętajcie, że ta sztywność to jest sztywność prawdziwej skóry, która bardzo szybko zmięknie. W środku macie coś, co przypomina welur, ale chyba jest syntetyczny. Może lepiej, bo, bo będzie lepiej pracował. Oczywiście tutaj logo. Bardzo zgrabny pasek nadgarstkowy. Fajne jest to, że możecie go wymieniać z paskiem na aparat, czyli ten element, ten element wpięty do aparatu może pracować zarówno z paskiem nadgarstkowym, tak jak mamy to w Peak Designie na przykład, prawda? O, patrzcie, źle, źle, ha, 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 źle wsadziłem. To tylko działa, zobaczcie, to tylko działa w jedną stronę. Więc może ten element działać z tym paskiem, możecie pasek wypiąć i do tego, do tej końcówki wpiąć normalny pasek na szyję. Zaprezentuję Wam taki pasek, a jakże? Pasek przychodzi w takim pięknym opakowaniu, jak to u Gitzo bywa. W środku znajdujecie taką oto torebkę, oczywiście książeczkę Gitzo i tak dalej. No to, co zawsze, zawsze w produktach Gitzo znajdujecie. Lekki, bardzo lekki pasek, aczkolwiek sztywny, elegancki, skórzany. No i teraz tak, ten pasek mnie bardzo ujął, bo zobaczcie, mamy tu ten element, który już Wam pokazywałem, z tymi właśnie klamereczkami wpinanymi, ale teraz patrzcie. Tak wygląda ten pasek. Jest profilowany. To jest bardzo ważne. Zobaczcie, jest bardzo ładnie wyprofilowany, wykonany ze skóry, ale patrzcie, w miejscu, gdzie przychodzi kark, macie ten element, ten materiał wewnętrzny, taki matowy, zapobiegający poceniu i tak dalej. On Wam przechodzi na tą stronę, więc jest to przemyślane. Tu, gdzie macie główny nacisk na szyi, nie będzie on powodował podrażnień. Nie macie tam w tym miejscu przeszyć, więc jest ta obła część jest mega sensowna. Ten pasek mi się podoba, bo jest minimalistyczny, a elegancki. Ma, znowu jest wykonany z naturalnej, prawdziwej skóry. Znowu to jest ta sama skóra, co we wszystkich produktach Gitzo, a więc mając plecak, wyposażając się w taki pasek, to już jest taki, no, No elegancja, elegancja wita w waszej torbie w tym momencie. Teraz tak, tu macie oczywiście, słuchajcie, tu macie oczywiście plakietkę, tak jak, tak jak w tym pasku nadgarstkowym, który pokazywałem. I bardzo ciekawy element, mianowicie, zwróćcie uwagę, taśma nie jest zwykłą taśmą wszytą, tylko jest dedykowana do tego produktu. Z szerszej przechodzi na węższą i dopiero, dopiero w klamerkę. Ten element jak zwykle wpinamy w aparat, no i możemy sobie pasek albo używać wpinając go w kamerę lub nie. Też jest mocowany tą samą klamerką, trzypunktową, czyli w dwóch i w trzecim punkcie dopiero wypinacie. Ta naturalna skóra to jest bardzo fajna sprawa, dlatego że ten pasek jest w pierwszym momencie, wydaje się dosyć sztywny, ale po tygodniu używania on będzie już normalnie mięciutką, elegancką skórą. Ponosicie go troszeczkę, on zacznie fajnie pracować. E, a cały czas będzie elegancko wyglądał, ponieważ skóra fajnie się starzeje. I to jest bardzo ciekawa sprawa i bardzo fajny pasek. Bardzo mi się spodobał e, i nie wiem, czy po prostu nie będzie on moim <laughs> ulubionym paskiem, bo na te, na ten czas wakacyjny no, szukam czegoś fajnego. Ale to jest pasek, ten, który pokazałem przed chwilą, który nosimy na szyi. Natomiast czasami potrzebujemy czegoś poważniejszego. Czasami nosimy cięższy sprzęt, czasami e, potrzebujemy czegoś, co odciąży nas naprawdę na większą część dnia. Bo noszenie cięższego aparatu na szyi nie zawsze jest komfortowe. E, Są firmy, które wymyśliły takie patenty, ale Gitzo wykonało to dobrze, po swojemu, odrobiło lekcję i wykonało to samo, co możecie znaleźć w wykonaniu innych firm, tylko zrobili to po prostu elegancko. Zrobili pasek, ja bym go nazwał paskiem reporterskim, paskiem podróżniczym, dla każdego, kto naprawdę z aparatem musi chodzić przez większą część dnia, bo w tym pasku nic nie będzie specjalnie odczuwał. Rozłożenie masy jest rewelacyjne. Mówię o pasku, który mam teraz założony na sobie. Pokażę Wam, jak mniej więcej taki pasek działa i funkcjonuje. Zobaczcie. Muszę chyba wstać do tej demonstracji. Nie wiem, czy widzicie. Pasek jest przełożony. Tu ma bardzo fajny, fajną regulację.
A aparat wisi Wam na zaznaczonej i dowolnej dla Was wysokości. Chodzicie, nic Wam nie przeszkadza, możecie sobie normalnie przez cały dzień chodzić. Tego aparatu nie czujecie. Korpus Wam sobie dynda, ponieważ mocowanie jest zrobione w postaci płytki, do której przymocowany jest jeden z elementów, no i oczywiście z drugiej strony też. To jest specyficzny aparat, bo to jest G F X pięćdziesiąt S, więc on się specyficznie układa, bo ma e, takie niewyginalne e, mocowania, tak? Ale specjalnie go tak zostawiłem. Po prostu aparat, bez względu na to, z jakim obiektywem, on się może różnie ułożyć, ale on Wam będzie po prostu swobodnie dyndał na Waszym boku. Możecie cały dzień chodzić i nie ma problemu. Jeżeli chcecie zrobić zdjęcie, chwytacie i ta klamerka, która tu jest, swobodnie razem z aparatem przesuwa się do pozycji pracy. Kończycie zdjęcie, pyk, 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 zwieszacie i idziecie sobie dalej. Aparat dalej może sobie swobodnie pracować. Co więcej, jest to taka bardzo wygodna, ja już to wyczaiłem, jest to taka bardzo e, wygodne położenie, kiedy Wy możecie sobie chodzić, aparat przytrzymywać o, w ten sposób, czyli opierać na nim rękę jest też bardzo fajnie. Chwytać za obiektyw, jeżeli on tu jest, nie ma to żadnego problemu. Ważne jest to, że to swobodne przesuwanie się tej klamry jest bardzo płynne, ona też jest chromowana, też jest czarna, taka chromowana, przyciemniana. I co jest ciekawe, słuchajcie, oczywiście tu jest standardowa płytka, którą możecie zamocować także na statywie z mocowaniem arka, więc w razie czego szybko możecie taki element, taki aparat z takim mocowaniem umieścić na statywie. Co jest fajne? Fajne jest to, że te dwie długości, bo z drugiej strony macie taką samą, możecie sobie tak wyregulować, że aparat Wam na przykład nie pójdzie już dalej, tam się będzie ta klamra zatrzymywać. Tak samo w drugą stronę. Zależy, jak sobie to przyregulujecie. Ten pasek jest taki, że nawet bardzo ciężki aparat z dużym obiektywem będzie się Wam tu dobrze nosiło. Dlaczego? Dlatego, że on jest największym z tych pasków, które pokazałem. Teraz słuchajcie, jak już Wam zademonstrowałem to, nie chcę tutaj uderzyć w mikrofon, pokażę Wam, jak taki pasek jest wykonany. Moi drodzy, ten element jest troszkę grubszy niż w tamtym pasku opisywanym przed chwilą.
Znacznie grubszą ma taśmę, klamry, przez które taśma swobodnie przechodzi, ponieważ może być tym elementem cały czas regulowana. Mamy tak samo tą skórę, czy tam zamsz, czy coś syntetycznego, co jest miękkie i miłe w dotyku, ale ponieważ ten pasek służy raczej na noszeniu na ramieniu, czyli na ubraniu, to tutaj ma elementy gumowane, żeby Wam się nie ślizgał, bo on nie powinien się ślizgać. Ślizga się ta klamra, do której przymocowany jest aparat, a pasek powinien być nieruchomy. Oczywiście też jest to ta sama e, skóra wytłoczona w karbonowy wzorek. E, no, dla każdego, kto chciałby mieć naprawdę elegancki pasek, który się będzie starzał powoli i starzał w naturalny sposób, jak prawdziwa skóra, e, no to uważam, że ten produkt jest bardzo wart zainteresowania. Oczywiście możemy wypinać, tak samo mamy tu te same klamerki, a więc te wszystkie trzy produkty są ze sobą kompatybilne. Przy aparacie cały czas możecie mieć tylko te elementy i wszystko będzie, wszystkie te części będą z tym współpracowały. Czy pasek naramienny, czy ten zwykły na szyję, czy właśnie ten. Jak każdy produkt Gitzo, to jest po prostu bardzo dobrze i solidnie wykonane. Dlatego jeżeli na przykład zastanawiacie się, a może spróbować, nie spróbować, a czy warto, a czy nie warto, no tu jest po prostu elegancko. A do tego w tym momencie praktycznie przyszła mi do głowy taka myśl, że na przykład fotograf weselny, taki, który ma cały czas główny aparat na przykład gdzieś tam na jednym pasku, taki z cięższym zoomem albo z ciężkim flashem i tak dalej, no to właśnie z takiego paska mógłby spokojnie, to samo reporterzy, mogliby elegancko korzystać, ponieważ położenie aparatu nie z przodu, gdzie działa na nasz kręgosłup, a tu z boku, powoduje, że jesteśmy zupełnie odciążeni i możemy chodzić z najcięższym zestawem i będzie ok. Także, a dlaczego wspomniałem o tych fotografach weselnych? Ponieważ czasami jest tak, że oni muszą być w stroju bardziej oficjalnym, a te paski są eleganckie, podobnie jak plecaki Manfrotto, e, podobnie jak plecaki Gitzo, podobnie jak plecaki Gitzo, te paski są bardzo eleganckie i do takiego oficjalnego stroju będą świetnie pasować. Dlatego myślę, że jeżeli ktoś by chciał spróbować tej jakości, jaką oferuje Gitzo, może, może spróbować. I tyle. Eee, czy coś chciałem Wam jeszcze dodać o tym? Nie. To, że ja wsiąkłem, zaczęło się u mnie od statywu, e, potem przez inne elementy wyposażenia, ale no, pas, na paski przyszła pora teraz. Żegnam Was na razie. Do następnego zobaczenia.